Nie wycinajcie drzewek.
Właśnie, nie wycinajcie drzewek.
Urząd Miasta, informując o podpisaniu umowy na budowę nowego przedszkola przy ulicy Przygodnej, zaprezentował taki oto materiał.
Rejon Gumieniec, rejon Steru to jest to miejsce, gdzie rzeczywiście powstaje nowe, powstają nowe osiedla, nowe budynki, a zatem potrzeba przedszkola i taki obiekt będzie tutaj przygotowany. Duży, na trzysta pięćdziesiąt dzieci, świetnie położony, także z modułem żłobkowym, więc myślę, że jest to bardzo ważne zadanie, na które czekają mieszkańcy.
Problem w tym, że według tego materiału i zdjęć, które tam widzimy, przedszkole ma znajdować się mniej więcej w tym miejscu, a w rzeczywistości jego budowa będzie pięćset metrów dalej. I to miejsce wygląda w ten sposób. Zadrzewione, zalesione, a nie ta łąka widoczna na materiale przedstawionym. Materiał ten został wyemitowany na portalu Wiadomości Szczecin kropka E U, który prowadzony jest, jak informuje Urząd Miasta, w oparciu o artykuł siódmy ustawy, ustęp pierwszy, punkt siedemnasty i osiemnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, to jest wspierania i upowszechniania idei samorządowej oraz promocji gminy. Redakcją serwisu zajmują się pracownicy referatu do spraw komunikacji społecznej i internetowej w ramach swoich obowiązków służbowych. Struktura nie ma przypisanych ról wydawcy ani redaktora naczelnego. Informacje kontaktowe do właściwych jednostek urzędu znajdują się na stronie. Taką informację przesłał pan Adam Morawski, kierownik referatu do spraw komunikacji społecznej i internetowej Urzędu Miasta w Szczecinie. No właśnie, jaka to jest promocja i jakie tu mamy idee samorządowe proponowane mieszkańcom? Co, co miasto tak naprawdę promuje, skoro w materiałach dokonuje manipulacji, okłamuje społeczeństwo, o czym również mówią przedstawiciele Szczecińskiego Ruchu Miejskiego.
Jedną bardzo ważną rzecz, ponieważ ja pewnie podobnie jak tysiące Szczecinian, dziesiątki tysięcy, zostałem po prostu zmanipulowany.
Zostałem po prostu zmanipulowany. I o tej manipulacji chcę dzisiaj powiedzieć. Ponieważ ja byłem przekonany, że przedszkole, które ma powstać na tej działce, którą zaraz zobaczymy, byłem przekonany, że ono powstanie tam kawałek dalej. Tam, gdzie jest łąka, tam, gdzie tak naprawdę nikomu by to nie wadziło. I wszystkie materiały promocyjne miasta na to wskazywały. Ja powiem szczerze, ja nie rozumiałem w ogóle, o czym my rozmawiamy. Tego sporu, który na początku przez pierwszy miesiąc oglądałem go z boku, ja w ogóle nie rozumiałem, o co w tym sporze chodzi. Jestem pewien, że dzisiaj mimo wszystko jeszcze wielu Szczecinian tego nie zrozumiało. Jeszcze do, ty- do nich to nie dotarło. Ale
I tak się składa, że mieszkańcy proponują właśnie to miejsce, które wskazuje w materiale portalu miejskim Urząd Miasta. Właśnie tą łąkę proponują również mieszkańcy. Niestety decyzje zapadły w zupełnie, o lokalizacji w zupełnie innym miejscu, w wycięciu setek drzew, a wraz z modernizacją ulicy Przygodnej wycinka będzie dotyczyła już powyżej tysiąca drzew.
Publicznej, na przykład w stole nadający się do tego jest właśnie łąka, na której mieszkańcy protestujący przy ulicy Przygodnej osiedli taśmami teren, który według planów przedstawionych przez miasto ma zajmować przedszkole zaplanowane niestety w terenie parku.
A doliczając do tego krzewy, doliczając do tego gniazdujące tam ptactwo, które jest pod ochroną, na co są stosowne dokumenty,
Również apelujemy o to, by zorganizować takie spotkanie.
straty będą bardzo duże dla przyrody, również straty ekologiczne dla miasta.
Doskonałe miejsce na to spotkanie jest właśnie polana łąka przy ulicy Przygodnej i tego również oczekują protestujący.
Niedawno w Urzędzie Miasta wiceprezydent Przepiera spotkał się z przedstawicielami mieszkańców w sprawie ulicy właśnie Przygodnej i tego, co ma tam powstać, co ma się dziać.
Czas skończyć z ukrywaniem planów miasta, czas skończyć z ukrywaniem podejmowanych decyzji, które trudno jest odnaleźć na stronach urzędu. Nie ma dialogu społecznego ze stronami.
Rozmowy toczyły się konstruktywnie, jak to ocenił wiceprezydent, były merytoryczne.
Tak wygląda polityka miasta, tak wygląda właśnie konsultacja.
Jednak już w odczuciu mieszkańców nie do końca tak było. Mieszkańcy nie do końca byli zadowoleni z tego, co na tym spotkaniu zostało ustalone, a w zasadzie co nie zostało ustalone, czyli w kwestii przedszkola miasto pozostało na, przy swoim. Nie została wyjaśniona tak naprawdę, nie wiadomo, jakie ma plany miasto. Za to w ostatnim czasie, w ostatni weekend pojawiły się w nocy malunki na ulicy wykonane kredą, tak jakby je dzieci malowały. Pojawiły się drzewa i hasło z hashtagiem Razem dla Przygodnej. I to nie spodobało się urzędnikom. Ktoś namalował kredą obrazki na ulicy, to nie spodobało się urzędnikom, nie spodobało się prezydentowi. Zostały wynajęte specjalne ekipy, których zadaniem było wyszorowanie kredy z ulicy, tak żeby śladu po tym nie było. Prezydent zgłosił sprawę rysunków kredą policji. Zgłosił do ścigania.
Przestępcy mają zostać ujęci, głosiło jedno, jeden z komunikatów, jedno z haseł. E, szkoda, że prezydent nie poświęca tyle uwagi malunkom graffiti na mieście pojawiającym się, zalewających miasto graffiti w tramwajach, w środkach komunikacji miejskiej. Jeżdżą wymalowane, wysprejowane, brudne, obskurne. Pomimo tego, że pojazdy są niektóre nowe, miasto inwestuje, jednak autobusy, które pierwsze, pierwszy dzień na trasy wyjadą, potrafią już być wysprejowane, wymazane. I jakoś dziwnym trafem monitoring, który rzekomo jest w tych pojazdach, nie rejestruje sprawców. Jak to jest możliwe? Wykonał rysunek kredą i jest, będzie ścigany przez Urząd Miasta za rzekome zniszczenie ulicy, stwarzanie zagrożenia w ruchu poprzez zamalowywanie znaków poziomych. Obowiązki przewodniczącego Rady Osiedla Gumieńce, e, oburzony faktem wymalowania przez kogoś e, tych właśnie malunków przed Urzędem Miasta, ogłosił, że dialogu w tej sytuacji prowadzić nie można i odwołał zaplanowane e, spotkanie z prezydentem. To istotne. Zostało wyznaczone dokładnie w terminie, w którym przed urzędem zaplanowane jest i zgłoszone już od dłuższego czasu protest właśnie w obronie Przygodnej. W czasie protestu ma się odbyć spotkanie z mieszkańcami. Tak sobie uzgodnił przewodniczący Rady Osiedla i pan prezydent. Przedszkole musi powstać. Tu są wszyscy zgodni. Nikt z nim nie walczy, nikt nie walczy z budową przedszkola. Problemem jest tylko jego lokalizacja. Miasto uparło się, że wytnie park, żeby wybudować przedszkole, a tereny, na którym, które zostały wskazane w materiale właśnie przez miasto i na którym to mieszkańcy chcą, żeby powstało przedszkole, mają zostać sprzedane deweloperowi. Układ z deweloperem czy bezmyślność urzędników? Kwestia otwarta.